Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku takiego poradnika z Cinema cztery D, w którym pokażę Wam, jak zrobić prosty, ale efektowny napis w tym programie. Więc najpierw przejdźmy sobie do ustawień renderu. Wpiszmy sobie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Klikamy na następną zakładkę Save, wybieramy miejsce zapisu, sobie wybiorę pulpit, wpisujemy nazwę tego pliku, klikamy zapisz. Co tutaj jeszcze? Format. W formacie dajemy na przykład P N G, bo będzie wtedy bez tego, bez tła, i zaznaczamy Alpha Channel. Tutaj nic nie zmieniamy, tutaj też nic, tutaj też nic i tutaj też. Potem wchodzimy w Effects, w Ambient Occlusion i w Global Illumination i gdy mam takie ustawienia, możemy już to zamknąć. Teraz tym przyciskiem ustawiamy sobie tak, żeby ta, aby ta zielona linia była tak mniej więcej na tej niebieskiej. O, tak. Teraz wchodzimy w MoGraph i w MoText. No, troszkę się zacięło. Dobra. Przesuwam sobie tak na środek. Piszemy swój tekst. O, gdy mamy swój tekst, możemy dać jego głębokość. Ja sobie ustawię na sto. Jak widzimy, się powiększyła szerokość tego tekstu. Teraz kliknijmy sobie na tą kamerę lewym przyciskiem myszy i mamy kamerę. I teraz, gdy naciśniemy ten taki kwadracik, przenosi nas automatycznie tutaj. Tak, to mamy swój ten dawny ten. Ok, teraz dajemy, mm, klikając na tekst lewym przyciskiem myszy, yy, trzymamy Ctrl i przesuwamy ten tekst na dół. Teraz klikamy na tekst jeden, dajemy y, y, tą głębokość o połowę mniejszą niż daliśmy przedtem, czyli pięćdziesiąt. I teraz przesuwamy sobie i dajemy go tak mniej więcej na środek, tak. O. Ok. Mm. Teraz dajemy sobie w zakładkę, wchodzimy w caps, w cap, filled cap, w cap, w file, K, filled cap, przepraszam. Dobrze, gdy mamy takie coś, możemy teraz dodać materiał. Do, klikamy dwa razy myszkę na to, lewą, lewym przyciskiem myszy na to pole, pojawia nam się materiał. Otwieramy go też dwukrotnym kliknięciem lewego przycisku myszy. I teraz dajemy sobie jakiś kolor, w moim przypadku będzie to niebieski.
Tak, tutaj yy, dajemy, potem wchodzimy w Reflection, zaznaczamy i dajemy tutaj na tym pasku tak gdzieś na dwadzieścia procent. Zamykamy, przeciągamy to na przednią część tego tekstu. Teraz znowu, jeszcze raz tak robimy, tworzymy nowy ten, nową, nowy materiał, kolor, wybieramy kolor, tym razem sobie wybiorę na przykład czerwony, w Reflection zaznaczamy to i też na dwadzieścia procent. Zamykamy, dajemy, przeciągamy tutaj. Teraz wchodzimy w ten kwadracik. Gdy mamy takie coś, yy, jak widzimy teraz na podglądzie, nie, nam się nic nie wyrenderuje, więc musimy mm, tutaj, trzymając lewy przycisk myszki, najechać na plane, rozciągamy tak go na szerokość tekstu, dodajemy nowy materiał, wchodzimy w niego, oznaczamy kolor i specular i wchodzimy w luminance. Zaznaczamy, wpisujemy tu czterysta procent. Zamykamy, przeciągamy to na y, nasz, naszą podłogę i teraz w trybie kamery, oj, przepraszam, y, w trybie kamery przenosimy ten, no, tą podłogę do góry, tak aby nasza kamera tego nie, wychwy-, nie wychwyciła tego. I zobaczmy teraz efekt. Może się trochę długo renderować, bo to mam na laptopie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. <clears throat> Jak widzimy, tu, jak widzicie, to tekst nawet ładnie wygląda. Teraz nam jedyne, co zostaje zrobić, to wyrenderować go. Dobrze, sam się już wyrenderował. Możemy zamknąć całą cinemę i mamy nasz tekst. Więc y, dziękuję za oglądanie i cześć.